Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Król, a to jest mój kanał Permakultura między skrzynkami. Rozpocząłem eksperyment w maju na temat selera i doświetlenia jednej ze skrzynek, takich palet. Selera przez 2 tygodnie doświetlałem go przez sztuczne lampy, a potem przyniosłem tutaj do folii. Razem z tymi selerami teraz, które pokażę Wam, które zostawiłem. Nie brałem ich do domu, nie doświetlałem ich, tylko tutaj były. Część filmu Wam.
Ten pierwszy film przedstawia selekcję, czyli moment, kiedy wybrałem seler do naświetlania. Oczywiście pomijam ten najbardziej rozwinięty, gdyż on był wcześniej o miesiąc aż zasiany. Wybrałem taki przeciętny zupełnie i żeby porównać, jak wyrośnie pod lampami w porównaniu z innymi przeciętnymi, a ewentualnie czy da radę dogonić ten, który miesiąc wcześniej był wysiany. I teraz no po prostu zobaczmy, jak ten eksperyment wyszedł. Pod lampami był 2 tygodnie ten seler.
Tak wyglądają mój seler, który dałem eksperymentalnie, zabrałem z folii, dałem pod światło. Z początku coś źle zrobiłem, bo zaczęły mi się przypalać, znaczy schnąć listki. Tam widać chyba. I musiałem potem więcej dać wody po prostu. Codziennie wody dolewać do tacki, żeby nie schły mi. I trochę podniosłem lampę, która chyba była za nisko. Na jakieś 8 do 10 cm podniosłem ją. No i potem zaczęły trochę lepiej rosnąć. Czy duże urosły? No chyba normalne. Zaraz porównamy z tymi, które są w folii. Przypominam, że to były z tych mniejszych, bo tam miałem też większe i mniejsze, a to były z tych mniejszych. Zobaczymy, porównamy, jak tam to wyszło. To jest ta taca, którą dałem pod światło i trzymałem w domu, gdzie temperatury no nie spadały poniżej 19 stopni. Natomiast tutaj w folii zostawiłem resztę i temperatura tutaj niestety spadała nawet do 2, a nawet chyba poniżej zera miałem przypadki, aczkolwiek bo niestety pomidory tutaj, które tutaj dałem, mi zmarzły. O, tutaj jest tylko jeden, który lepiej rozrósł się, ale on od początku był większy. Natomiast wszystkie pozostałe, no tak w podobnym stylu jak to pod światłem, nie ma też jakiejś rewelacji, ale jednak pod światłem podgoniłem trochę. I co ciekawe, ja myślałem, że to ja sobie przypaliłem, zobaczcie, chyba za mało wody dałem, bo to samo się zdarza też tutaj gdzieniegdzie. O, tutaj widzę, Też jest takie. Czyli chyba za mało wody dałem w pewnym okresie. No, ale żeby było takie ładne, no to trzeba sobie troszeczkę poczekać. Teraz możecie zobaczyć ten seler, który był dopieszczany przez 2 tygodnie, był pod lampą. Po przyniesieniu tutaj wystrzelił w górę jeszcze bardziej niż pod samą lampą. A te pozostałe, no to są te, których nie brałem pod lampę, więc jak widzicie, no zostały w tyle. Ten po prostu jednak doświetlanie coś daje, chociaż powiem szczerze, że myślałem z początku, bo mi uschło parę tych liści. Myślałem, że skończy się eksperyment niepowodzeniem, ale nie. Podniosłem lampę wyżej, dolałem więcej wody, dolewałem tu z boku i efekt no, był dobry. Także myślę, że jednak lampa się sprawdza, aczkolwiek wiadomo, że to zawsze jakiś koszt i to jest ostateczność. Oczywiście miałem też selery, które były jeszcze ładniejsze od tego, tylko że one były miesiąc wcześniej przed nim wysiane, a to wiadomo, robi różnicę. Tamte też urosną, aczkolwiek no, mają już spóźnienie. Ta lampa przez te 2 tygodnie jednak podgoniła troszeczkę, dała powera, który potem no, jakoś jeszcze bardziej eksplodował, kiedy go przyniosłem pod folię, o dziwo. Wtedy pod folią jeszcze bardziej przyspieszył ten seler.
Podsumowując, seler, który był podświetlany, nie dogonił tego selera, który był miesiąc wcześniej wysiany. Być może gdyby dłużej był podświetlany, być może by go dogonił, ale 2 tygodnie nie dogonił, nie zniwelował różnicy miesiąca czasu, ale z drugiej strony jednak przegonił ten seler sobie rówieśniczy, czyli wysiany w tym samym momencie i reprezentuje się bardziej okazale. Oczywiście trzeba pamiętać, że maj w tym roku był wyjątkowo zimny, przymrozki długo nas straszyły i pewnie to miało też swój wpływ. Gdyby maj był bardzo ciepły, to pewnie folia by miała przewagę nad sztucznym doświetlaniem. No ale właśnie po to są te rozwiązania sztuczne, żebyśmy mogli się ratować w takich sytuacjach kryzysowych, kiedy właśnie maj jest zimny, czy kwiecień jest zimny, to wtedy te sadzonki pierwsze możemy podgonić. Ja dziękuję za uwagę i zapraszam niebawem na kolejny film.